Siemano, dzisiaj jak co tydzień obejrzę i skomentuję film z beczki, a tym razem będzie to X X X Natalka dwa tysiące cztery X X i akurat jest to też mój rocznik, więc ciekawi mnie też, co w tym odcinku będzie.
A to kto, dziadku? Zapytał zaintrygowany młodzieniec, wskazując na gracza o pięknym, dziewczęcym skinie. To... To X X X Natalka dwa tysiące cztery X X X, moja pierwsza prawdziwa miłość, odparł
Aha, czyli tutaj chyba będzie coś zwią- związanego z grami, tylko w jaki sposób ma być to związanego z grami? Chyba że planszowymi, bo ten chłop, chyba dziadek, powiada teraz to temu wnuczkowi, jest chyba po sześćdziesiątce albo siedemdziesiątce, jeśli się nie mylę. Więc jedyne, z czym to może mieć związek, to gry planszowe chyba.
starzec z posępnym wyrazem twarzy. Wnuczek zamarł. Opowiesz mi o niej? Oczywiście. Zapamiętaj tą lekcję, chłopcze. Chłopak zaintrygowanie
Dlaczego to teraz niby będzie lekcja? Lekcja miłości? Kurde, z kartą z gry planszowej?
pokiwał głową. Więc tak, z X X X Natalka dwa tysiące cztery X X X poznaliśmy się na pewnym serwerze. Nic specjalnego, pewnie dzisiaj już nie istnieje. Ja miałem duży dom, całe diaksowe E Q, a ona kompletnie nic, tylko kamienny miecz i skórzany hełm.
Dobra, dobra, tutaj już słyszę, że to jest nawiązanie do Minecrafta. Tylko dalej, w jakim sensie mogła to być jego pierwsza miłość, jeśli ten dziadek wygląda na co najmniej sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć plus? No, to się po prostu ze sobą nie klei.
Spotkałem ją, jak uciekała od hordy zombie. Pomogłem jej, dałem jedzenie, pozwoliłem u mnie przenocować. No, ale z jednej nocy zrobiły się dwie, z dwóch cztery. I tak po paru dniach zamieszkała u mnie na stałe. Rozmawialiśmy przez czat, a potem przez Skype'a. Ach, pamiętam nasze długie rozmowy. Miała mikrofon tragicznej jakości i do tego co chwila któryś z jej braci jej przeszkadzał. Ale nie przeszkadzało mi to. Cieszyłem się z każdej chwili spędzonej wspólnie. Wiesz,
Aha, czyli tak jakby dzisiejsza internetowa miłość czy związek, coś w tym stylu, takie zwykłe pogadu i od razu zakochałem. No, przyznam, że miałem dość podobną sytuację, tylko że ja też zostałem oszukany poniekąd, ale niestety realia dzisiejszego internetu.
zakochałem się w niej i myślałem, że ona czuje to samo. Jako wyraz mojej miłości dałem jej full diakseta, parę koksów i dwa staki diaksów. Była naprawdę szczęśliwa. Cały serwer nam tego zazdrościł. Zrobili nawet specjalnie dla nas rangę zakochana para. Wzięliśmy nawet ślub, ale niestety sielanka nie trwała długo. Co się stało,
Ślub w Minecrafcie? Okej, na serwerze może to mieć jeszcze mniej miejsce. Do tego ranga zakochana para, czy coś w tym stylu? No dobra, mogliby, jeśli nie jest to w Minecrafcie oficjalnie wprowadzone, no to mogliby coś takiego zrobić i byłoby to w sumie nawet dobre. Ze względu na to, iż y, wydaje mi się, że często pary grają.
dziadku? Pewnego dnia na serwerze pojawił się on, X X X Mega Cox X X X. Miał najładniejszego skina na serwerze. Szybko podbił serca wszystkich dziewczyn, także mojej Natalki. Pewnego dnia po prostu zniknęła, a z nią wszystkie moje diaksy, zwierzęta i inne surowce. Zostawiła jedynie tabliczkę. Odchodzę do X X X Mega Cox X X X nara frajerze X D. I tyle ją widziałem. Ech, płakałem całe noce. Tęskniłem
Ech, No to kurde, smutne zakończenie. Nic więcej chyba nie mam do dodania.
Za nią. Byłem w stanie jej to wszystko wybaczyć, ale ona nie wróciła. Zostawiła mnie. Oj, współczuję dziadku. Co za kwoka z tej Natalki. Mruknął
Boka? A co to znaczy, bo ja chyba za bardzo takiego słowa nie słyszałem. Ale oczywiście chodzi jakiś mega koks, coś niby wykoksowany, ale w sumie sama nazwa już na to wskazuje, więc co się też dziwić.
wnuczek. Więc pamiętaj, lożki to korwy, mój kochany wnusiu.
O matko, jeszcze do wnusia, że lożki to kurde szmaty czy inne takie. O matko, no dobra. Dzięki za oglądanie i widzimy się na inny film.